Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pani Marioli, która mówi, że komornik od 15 lat prowadzi działania egzekucyjne ze względu na wierzytelność w wysokości 4000 zł i cały czas pozostaje ponad 18 tysięcy złotych do spłaty. I pani Mariola pyta, co może w takiej sytuacji zrobić. Więc w zasadzie to sytuacja ma się następująco. Komornik w momencie, kiedy rozpoczyna egzekucję, nie wie, czy ta egzekucja będzie skuteczna, czy nie, ponieważ no, wniosek o wszczęcie egzekucji na mocy tytułu wykonawczego składa wierzyciel. I w zasadzie jedyna forma, która może szybko taką egzekucję zakończyć, to jest bezskuteczność egzekucji. Czyli jeżeli pani nie ma żadnego majątku i komornik nie może wyegzekwować tych należności. Inaczej przedstawia się sytuacja, kiedy komornik dokonuje zajęcia ze świadczenia, które pani otrzymuje, które się powtarza, na przykład z pracy, z emerytury czy z jakiegoś innego świadczenia socjalnego, na przykład z wynagrodzenia za pracę w przypadku niskich kwot, czy też z emerytury, z renty, ta egzekucja może się nie skończyć szybko, ponieważ no, te kwoty potrącane z wynagrodzenia są stosunkowo małe i w przypadku jakiejś należności większej może ta należność z tytułu odsetek karnych, tak, ustawowych za opóźnienie się zwiększać. Do tego dochodzą też koszty egzekucyjne, które oczywiście są ustalone ustawowo, natomiast one też wpływają na to, jaka suma z potrącenia zalicza się na poczet długu, ponieważ część tego potrącenia stanowią koszty egzekucyjne. I może faktycznie dojść do takiej sytuacji, że pomimo potrącania z wynagrodzenia, czy z emerytury, czy z jakichś innych świadczeń, to zobowiązanie w czasie nie maleje. Trzeba pamiętać, że na tą kwotę zaległości składa się należność główna, odsetki, mogą być też koszty procesu sądowego, tak, cały czas jeszcze nierozliczone. No to jest oczywiście stara sprawa, o której mówi pani Mariola, natomiast no mówimy ogólnie o takich sytuacjach i do tego jeszcze dochodzą koszty egzekucji. Więc W zasadzie wierzyciel dysponujący tytułem wykonawczym pochodzącym od sądu ma od 6 do 10 lat, w zależności od sytuacji, w zależności od tego, jakie to jest zobowiązanie, na to, aby złożyć do komornika wniosek o egzekucję. Jeżeli od momentu uprawomocnienia się tego tytułu egzekucyjnego minęło więcej niż 6-10 lat, w zależności od sytuacji, jakiego długu to dotyczy, to wówczas komornik z automatu odmawia wszczęcia egzekucji. Natomiast w Pani przypadku jest taka sytuacja, że ten wniosek został wysłany i komornik tę egzekucję prowadzi. Każdy wniosek o wszczęcie egzekucji przerywa bieg terminu przedawnienia, więc faktycznie może być tak, że wierzyciel, który pilnuje tych terminów, może do końca życia ścigać dłużnika za istniejącą należność. Jest to oczywiście sytuacja, która jest niekomfortowa dla dłużnika, no ale niestety tutaj te przepisy mają też chronić wierzyciela, żeby on mógł wyegzekwować tą należność od dłużnika. Nie ma w zasadzie żadnych innych możliwości, żeby taki istniejący tytuł wykonawczy obalić. Oczywiście są różnego rodzaju formy, na przykład postępowania przeciwegzekucyjne, natomiast w Pani przypadku wydaje mi się, że to w ogóle nie miałoby zastosowania, ponieważ jeżeli Pani jest dłużnikiem, tak, i ta należność faktycznie istnieje z jakiegoś tytułu, no to tutaj najlepszym rozwiązaniem byłby kontakt z komornikiem w celu ustalenia, kto obecnie jest wierzycielem, na rzecz kogo jest prowadzona egzekucja i bezpośredni kontakt z tym wierzycielem, tak? Jeżeli to będzie bank, jakaś instytucja finansowa czy firma windykacyjna, która mogła ten dług przejąć, kupić, tak, ze względu na dosyć długi okres czasu od momentu, kiedy to zobowiązanie powstało, może być taka sytuacja, że z tą firmą da się podjąć próbę jakichś negocjacji, tak, w celu ustalenia na przykład ugody w spłacie. Możliwe jest też może częściowe umorzenie zaległości lub odsetek karnych, bo bardzo często tego typu firmy idą na rękę dłużnikom, no bo zależy im też na tym, żeby taką należność wyegzekwować na jakichś konkretnych zasadach. Dlatego może dojść do zawarcia ugody i rozłożenia pozostałej kwoty na dogodne raty, co w rezultacie może wstrzymać egzekucję, tak? Wówczas też może być taka sytuacja, że odejdą te koszty związane z egzekucją, tak, Może firma wstrzymać się od naliczania i tych odsetek karnych za opóźnienie lub je po prostu umorzyć. I dzięki temu to zobowiązanie ze względu na te regularne wpłaty ustalone w ugodzie będzie stopniowo spłacane. Może takie ustalenie poczynione bezpośrednio z wierzycielem doprowadzić stopniowo do spłaty tej sumy, tak? Bo jeżeli pani mówi, że ona rośnie z roku na rok, to znaczy, że egzekucja po prostu jest niewystarczająca. Może trzeba po prostu podjąć działania we własnym zakresie, żeby tą egzekucję wstrzymać na mocy ugody z wierzycielem i stopniowo to spłacać we własnym zakresie, tak? Oczywiście, no nie jest to, my tego nie możemy oczywiście zagwarantować, że wierzyciel tutaj się zgodzi na tego typu rozwiązanie, natomiast w zależności od tego, jaka to jest instytucja, no to większość z nich próbuje podjąć jakieś ustalenia dotyczące ugody w spłacie. Bardzo możliwe jest, że będzie Pani musiała wpłacić jakąś część tej bieżącej zaległości w pierwszej chwili, żeby w ogóle przekonać wierzyciela do zawarcia ugody, ale może jest to korzystne z punktu widzenia tego, żeby wreszcie się od tego długu w jakiejś dalszej perspektywie uwolnić, tak, a nie żeby ta kwota cały czas narastała. Także taka jest sugestia z mojej strony, ponieważ no innej, którą można by to było zastosować na mocy przepisów obowiązujących solucji nie widzę. Dlatego podsumowując, sugeruję kontakt z komornikiem, ustalenie wierzyciela i kontakt bezpośrednio z wierzycielem. Tak jak mówię, jeżeli będzie to bank, jakaś instytucja finansowa lub firma windykacyjna lub jakiś fundusz, który się zajmuje obsługą zadłużeń, jest szansa na podjęcie ugody i ustalenie dogodnych warunków spłaty zadłużenia. Jeżeli by jeszcze było jakieś pytanie odnośnie tego tematu, to oczywiście zachęcam do przesłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam. Do zobaczenia.